Ale wydaje mi się, że rok 2019, czyli ta pierwsza Olimpia, kiedy jakby wchodzisz i jak małe dziecko wpuszczone do piaskownicy, spotykasz tych zawodników wszystkich, których obserwowałeś, którymi chciałeś przybić piątkę, a oni ci mówią cześć, albo ktoś, że widział mnie na innych zawodach, że stoisz i masz ten taki jest tam, mało kto wtedy do mnie podszedł, to nie będę ściemniał, ale jest taki bootcamp, gdzie każdy ma swoje imię, nazwisko i może ktoś podejść, zrobić sobie zdjęcie z tobą, pogadać. No wiadomo, że do tych gwiazd tam, którzy byli top 5 w każdej kategorii, no to była linia niesamowita. Do mnie podszedł jakiś Polak, do mnie podszedł ktoś tam zapytać, <laughs> czasami nawet, a gdzie znajdę tego? <laughs> Więc wiecie, no jakby na pewno tutaj jakby jeszcze jest pole do popisu, ale to było coś niesamowitego i pamiętam też jak dziś przede mną wychodził Chris Bumstead, czyli największa gwiazda Classic Physique na Mr. Olympia. I tak gdzieś szukał i nie mógł znaleźć nic do rozgrzewania się. I ja mu podałem swoją gumę do rozgrzewania, no bo chciałem być fair, no mówię, no jak ma wygrać, to ma wygrać. I żałuję, że wtedy nie zażartowałem sobie, jak to zazwyczaj bym zrobił, że jak wygrasz, to chociaż mi ten puchar oddasz, nie?
Aha.